Siemano widzowie, z tej strony Momin. Witam was kurwa już w drugim odcinku w zasadzie z Ome. Ogólnie tak, tak jak było w poprzednim odcinku, tam troszkę taki błąd się pojawił jeden. Nie powiem, że nie, bo tam kurwa był taki problem mały. W taki otóż to sposób, że właśnie e, no e, było tam tak jak chodziło o te takie różne edity, co tam wam gadałem na ten temat, to tam kurwa, to, to było taki choćby bas jak chuj, nie? Takie troszkę chujowo, no ale co zrobić, nie? Dobra widzowie, miejmy nadzieję, że teraz wszystko będzie ok, że nie będzie żadnych problemów czy coś. Także lecimy, no, lecimy, zobaczymy, zobaczymy jak tam sytuacja wygląda. No. Sie- Aha, zajebiście. Tak, widzowie, tacy są. Siema. O, super. Ty kurwa widzicie to widzowie? No kurwa, widzicie? Ja pierdolę. Nie wnikam co tam kurwa było. Nie mam pojęcia. Siema.
Siema.
Co tam?
Dobrze.
Jak tam u was?
Dobrze.
Dobrze, no i kurwa zajebiście, nie? Jak, jak się czujecie?
O. No dobrze, i się ze mnie śmieją.
Czemu?
Mam dziwny głos.
No, co ja ci mogę powiedzieć? No, nie ocenia się książki po okładce, nie? Możesz mieć dziwny głos, ale możesz być całkowicie inną osobą.
No właśnie, mam trochę dziwny, ale się ze mnie śmieją ciągle.
No ja ci już na to nie poradzę, no tacy są niestety ludzie.
No ja, no ja nie mam na to wpływu.
No to to racja, no nie ma wpływu, nie wiem, może mutację przechodzisz, nie wiem, w ogóle ile lat masz.
No nie wiem właśnie.
Aha, no to kurwa też nie wiem, powiem ci też nie mam pojęcia.
A ile masz lat?
dziewiętnaście.
Ja mam, ja mam piętnaście.
piętnaście, okej, okej. No to kurwa zajebiście, nie? Dobra widzowie, kurwa, ja wolałem odejść, bo kurwa <laughs> ja coś czuję, że są kurwa dwie opcje, nie? Albo ten ktoś kurwa udawał, że ma taki głos, albo ten ktoś kurwa ma serio taki <laughs> głos. No takie kurwa chuj wie. Ale lecimy dalej. Siema, no.
O, siemano.
Co tam, jak tam?
Patrz to.
No co?
Patrz to, stary. Patrz, patrz to, nie? Załamiesz się.
E, powiem ci, ja na to nie, nie mam zamiaru wchodzić na OnlyFansa.
Powiem tak, to nie jest OnlyFans.
Ale tak czy siak, ja ogólnie takim linkom nie ufam za bardzo, jak chodzi o Ome.
Nie, spoko, ja w to weszłem i to jest po prostu jumpscare, który zacznie drzeć mordę.
No to, to przynajmniej jakiś tam spoiler dałeś tego, więc chociaż tyle wiadomo, nie? To kto ci to wysłał?
No.
Ktoś z jakichś randomów tutaj na Ome, czy co?
Tak, tak, jakiś randomów. No ja to weszłem i się tak kurwa chłopie przestraszyłem, że zajebałem łeb, i nie wiem, czy jak guza nie będę miał.
<laughs> Kurwa. <laughs> Ale ja ci mogę za to...
Ale chłopie,
No, no.
chłopie może za to se skopiować link człowieku i trollować ludzi, że masz na przykład jakieś swoje koleżanki, kurwa, chłopie, gołe fotki wejdą na to, zaakceptują i jumpscare na ryj, nie?
No to, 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 to też, to jest też jakiś dobry pomysł na troll jakiś, kurwa, to, to, to jest akurat git.
No.
Ja ci mogę w ogóle coś innego za to zaprezentować. Tak ty mi tego linka wysłałeś, to ja coś innego ci zaprezentuję.
Dobra, ale nic zboczonego?
Nie, to akurat nic zboczonego nie jest, od razu mówię. To będzie w zasadzie, w zasadzie to będzie taki, taka magia, nie?
Dobra.
Magic, magic, sztuczka magiczna.
Magic. No dobra.
Tak, tak, sztuczka magiczna, to uwaga.
Ej, dobre, dobre.
No, magic, magic. Magic, tak.
Ej, dobre. Teraz tak dużo ludzi tak teraz robi, bo to surfera to nagrywa, nie wiem, czy znasz gościa.
Ta, znam właśnie go, się nim inspiruję. Ta, też postanowiłem takie coś robić. Nie ukrywam, że nie, bo to kurwa jest dobry content.
Ale nie, ogólnie spoko pomysł, szczerze mówiąc.
No to, to jest właśnie kurwa zajebisty content, nie? To jest kurwa zajebisty akurat. Dlatego właśnie...
Ale teraz na przykład tak się sedzę na Ome, nie? I jakiś gościu wyskakuje, taki stary dziadek, nie?
No.
I gościu normalnie miał taki głos po prostu jakiegoś dwudziestolatka i nagle mi chłopie wleciał edit jego, jego twarzą i normalnie spoko to wyglądało, nie?
No, no. No. No, no z tymi editami to teraz akurat fajnie, nie? Dlatego w sumie teraz du- dużo osób to robi, bo też dla contentu kurwa idzie się też jakoś wybić i w ogóle, nie?
Fajnie, no.
Także nie ma tak źle.
No a co, streamujesz coś?
Teraz akurat nie streamuję, teraz to w zasadzie nagrywam.
I to odcinek.
Ta, odcinek z Ome nagrywam, tak, racja. <laughs>
No to pozdrawiam, zostawcie suba, pamiętajcie, to najważniejsze i łapkę w górę, dosłownie tak.
A dzięki, dzięki, tak, to jak słyszeliście widzowie.
Ej, ale podasz mi tego, to ja cię może ten, dam ci suba, dobra?
Powiem ci, mogę, mogę podać. Mm, e, chwila. Zawsze jakaś subskrypcja więcej, nie? Wpisz sobie tak z tą małpą e, i tam powinno ci wyskoczyć taki kanał Momin, nie?
No oczywiście. No.
Taki żół, taki żółte tło i biały awatar.
Tak, jest.
No, o, o, no to to jest właśnie mój kanał, nie? Tam już jeden odcinek z Ome jest wle- wrzucony.
Dobra, a kiedy go wrzucisz?
E, ten dzisiejszy? No powiem ci, że go mogę wrzucić dopiero chyba jutro, bo miniaturkami zajmuje się mój kolega, a kolega teraz akurat śpi, więc no. Więc może dopiero się gdzieś...
No dobra, to ja go obejrzę sobie jutro.
No, ale za to możesz sobie zobaczyć ten pierwszy odcinek i polecam ci się wsłuchać ogólnie w ten wstęp, bo był pewien kurwa problem z nagraniem, więc polecam zobaczyć wstęp cały.
<laughs> Spoko, ziomek.
No.
No, ale ogólnie ten, ten fajnie można się pośmiać z tego, jak taki jumpscare na ryj wyskoczy, nie?
Dobra, nic. No, no, no.
No to kurwa, no to to...
Już jeden taki ziomek się dał nabrać, nie? To nie jest żaden wirus, spokojnie, możesz sobie to przetestować nawet teraz na odcinku i naprawdę tylko se ścisz, nie?
No, no...
Bo jak ktoś śpi, to można go obudzić.
Nie no, akurat u mnie teraz nikt za bardzo nie śpi, znaczy nikt za bardzo, wszyscy śpią, nie? Ale tego nie będą raczej słyszeć, bo tak jest okej, mi się wydaje.
No, ale to drze pizda po prostu, nie?
<laughs> Dobra, no to ja se może potem zobaczę, nie wiem, skopiuję se go może na koniec odcinka, zobaczymy to i tyle.
Dobra.
Dobra, no to ja lecę dalej.
Siema, zostawcie suba.
No, no, narka.
Siema.
No i zajebisty gościu, siema. O, kurwa. Zajebisty gościu, widzowie. Takich się szanuje. Siemano. No, zajebiście, kurwa. Tylko to jest taka godzina, widzowie, że tutaj więcej facetów jest niż dziewczyn. Więc kurwa ten cały edit tak kurwa średnio by przypasował, nie? Chociaż fajnie by było, choćby, chociaż... O kurwa, o kurwa, <laughs> chociaż jakaś jedna by się... O kurwa, ale giga czas tam był, ja pierdolę. Jakiś kurwa chyba z boku tu był, ja pierdolę. No, zajebiste, no, chuj. Jakiś kurwa golasek. Nie wiem, kurwa. No, na takich godzinach to, to kurwa na tym moment to same z boki i ten. Siemano, no, super. Widzicie jak skipują widzowie, widzicie? Jakaś kurwa Arabia Saudyjska kurwa. O kurwa, co jakiś melanż tam jest? Aha, zajebiście. Widzicie? Siema. Kurwa. No to jest kurwa przejebane i tu nie da się z nikim pogadać, widzowie, w takiej godzinie. Nie polecam takiej godzinie wchodzić, kurwa. Takie kurwa średnie. Wszyscy, o, no kurwa, wszyscy skipują. Ja pierdolę. Z jednym gościem co chyba pogadałem, kurwa, i tyle. I taki kurwa na, na odcinek taki kurwa do dupy trochę. Ale kominiara. O, kurwa, kolejny. Ja pierdolę. Nie, zobaczymy zaraz. Witam. A, super. Kurwa, super. Widzicie, widzowie, ja pierdolę. Kurwa. Siemano.
Siema.
Co tam?
Uuu, ale skin do Nani ci wyleciał, ja pierdolę.
Co, jakiś skin?
Tak, w Brawl Stars.
Z Brawl Stars? A, to w Brawl Stars grasz. Nie, nie grasz. No to, no to okej, okej, spoko. No kurwa, zajebiście, nie?
Siema.
Siema, siema, i jaka brudka. Kurwa, no widzowie, o co tu chodzi? Ja nie mam pojęcia, widzowie. Kurwa.
To kurwa, tak ten odcinek, czy tam... O, o. Siema.
Siema!
Co tam?
Wszystko super.
No i kurwa zajebiście jak super. My w ogóle już gadaliśmy, czy pierwszy raz się widzimy?
Pierwszy raz.
A, to pierwszy raz, no to, no to w sumie i git. To mogę ci zadać pytanie jedno.
No.
To powiedz mi tak, jakbyś mnie oceniła z wyglądu od jeden do dziesięciu, nie? To jaką ocenę byś mi dała? No słucham.
Nie chcę być niemiła.
No strzelaj, strzelaj, ja wszystko wej- przyjmę na klatę, nie? Możesz obojętnie co gadać. No, słucham.
Gdyby nie, gdyby nie broda, to bym dała wtedy siedem.
A te, ale z brodą?
To bym dała cztery.
A jakbym się, ej, a jakbym się lepiej zaprezentował, nie? To zmieniłabyś zdanie.
Przypuszczam, że tak.
No to czekaj, poczekaj, się zaprezentuję lepiej, może, może zmienisz zdanie. Zobaczymy. To chwilka, chwilka. I co teraz? Jaka ocena? <laughs> Słucham.
Ej, d- drugi raz gościu mi takim editem rzuca.
Drugi to już ktoś był przede mną.
Był właśnie.
O kurwa, to ktoś tutaj też editki robi. No fajnie, fajnie.
No.
No ale co, zmieni zmienisz zdanie, zmienisz?
Tak.
To, to jaka teraz ocena? <laughs>
E, myślę, że osiem.
No i to, to, to już się ceni, to już jest coś, to już jest coś, to, to, to już jest pierwszy krok do lepszego jutra, nie? Także zajebiście, się cieszę, dzięki, dzięki.
No.
A jak tam humorek?
Super.
No to kurwa, zajebiście. Co robiłeś w ogóle przez ten weekend ciekawego? Bo już w sumie jest taka godzina, że się skończył weekend.
Przez cały dzień spałam.
Cały dzień?
No.
O kurwa. To ja, ja bym, ja bym tak długo akurat nie umiał spać. Znaczy na pewno bym dłużej pospał, ale nie cały dzień. Ni chuja, kurwa. Chociaż jestem akurat ledwie co żywy na nogach, kurwa, bo ostatnio to ja, to ja tak, kurwa, za bardzo nie umiem spać, że kurwa ja dosłownie jestem w dzień jak zombie. To jest taka kurwa chujnia trochę, no ale co zrobić, nie? Nic się nie, nic się nie zrobi. A co, ty jutro do szkółki czy do pracy?
Do szkółki.
<clears throat> No to a do jakiej klasy chodzisz?
Do pierwszej.
To chwila, to ile masz lat? Jak do pierwszej? piętnaście?
Ej, kurwa, ja bym nie dał piętnaście. Ni chuja.
No mi wcześniej dawali osiemnaście albo dziewiętnaście.
No ja bym też tak w sumie dał z osiemnaście. No może nawet te siedemnaście, ale piętnaście ni chuja. Szczerze nie. Ale za to u mnie jest tak, że ja mam dziewiętnaście, nie? A jak ja mam ten zarost, to mi nawet dawałem dwadzieścia plus, także kurwa. Także no, ra, raz była taka sytuacja, że chyba dwie dziewczyny bodajże mi chyba dały chyba nawet trzydzieści, a takie co kurwa, aż tak? No, także no spoko jakby, nie? Więc też kurwa ten zarost postarza nieźle, no nieźle, nieźle postarza.
Mm.
No, dobra, nic, ja będę leciał dalej. Pozdrawiam cię serdecznie. <clears throat> Zobaczyłaś przynajmniej, zobaczyłaś moją piękniejszą stronę.
Dzięki.
No. Także dobra, no to narka, narka. Cześć. No i zajebiście. <clears throat> Siemano. No super. O kurwa.
To online chat.
Okej. Nie wiem, lecimy na jakiś czarny ekran, kurwa. Ale kurwa. Tutaj widzę kamerki dwie, zajebiście ustawione, wszystko git.
Nie, nie.
To nie są?
Nie?
Nie, kurwa.
Bardzo słabo są ustawione, nie. Bardzo słabo.
Słabo.
A patrz, jeszcze coś ci lepszego pokażę, patrz.
No.
Się nie dziw. No i to jeszcze lepiej, to.
No to, no to nie, no to to akurat, no dobra, to akurat przyznam rację, że tak nie, nie za bardzo bym powiedział.
Nie, to było jeszcze lepsze.
Ale, bo my tu mamy miejsce dla kogoś y, jednego jeszcze.
Aha, dla kogoś jeszcze innego, co kogoś szukacie?
No.
Nie, kupę on robi.
On robi kupę.
Aha, <laughs> no to niech życzę powodzonka, nie?
Nie przej.
Niech wyciśnie, no super. Niesamowici ziomkowie, nie? No, ktoś chyba. No dobra, zajebiście, myślałem, że to dziewczyna. Siema.
Siema, streamerze.
No streamerem to w zasadzie no, nie jestem.
W zasadzie? A czemu w zasadzie?
No bo bardziej youtuber, bo nic nie streamuję.
A, okej.
No, no nic takiego za bardzo nie streamuję, bo no, no, no znaczy są tam kilka u mnie jakichś streamów, ale ja tam bardziej odcinkami się zajmuję.
O, podaj kanał. Na czym?
No, no, no na YouTube to jest w zasadzie, mogę ci podać kanał, nie? Mm.
To weź napisz, napisz, napisz.
Mm, to czekaj. Musisz, wpisz sobie tak i tam powinny ci wyskoczyć taki kanał jak Momin, nie? Yy, tam jest taki biały awatar w żółtym tle choćby i to jest mój kanał.
Momin, widzę.
No i tam, i tam jest mój kanał, no.
O kurwa.
No.
Ej, fajnie to wygląda.
No nie ma źle, nie ma źle, nie powiem, że nie. O, tam odcinek się...
Nagrywasz odcinek. O kurwa, Rizz.
<laughs> Teraz w zasadzie to też nagrywam, no.
O, no to pozdrawiam YouTube'a w takim razie.
No, te, te też pozdrawiam, też pozdrawiam. No, więc zajebiście.
Dzięki wielkie.
A proszę, proszę bardzo. No cóż, jakiś content trzeba robić, nie? Ale wiesz jaki, jak, no, wiesz jaki u mnie content bardziej polega?
No.
Ci mogę zapuścić.
No, dawaj, lecisz.
To czekaj, u mnie content wygląda w taki sposób, jak chodzi o Ome.
Stary, jak ty to robisz?
Tak, to jest mój content.
No ładnie. A ty, jak, jak, jak ty, <laughs> jak ty to, w czym ty to zrobiłeś w ogóle?
No powiem ci, u mnie to wygląda w taki sposób, że ja pobrałem sobie, jak chodzi o sam edit, nie? Żeby to było, to pobrałem program taki jak CapCut, nie?
A,
I tam, tam robiłem właśnie edyty, nie? Bo to też na TikToku dużo jest reklamacji z tego, chyba na YouTubie nawet też. A jak chodzi o to, żeby było widać na Ome, no to po prostu na O B S-ie odpaliłem tą kamerkę wirtualną.
A okej. A skąd jesteś?
Ze Śląska, a ty skąd?
A, z, z Warszawy.
A z Warszawy?
Z Warszawy.
A, no to, to u mnie to bardziej takie jakieś Katowice i w ogóle.
No.
No, także no. No ale no spoko, no, to, to nie ma źle, nie ma źle. No.
No dobra. Nie no, to fajnie. Dobra, stary, to ja lecę. Trzymaj się.
No, też się trzymaj, narka. No i zajebiście. Mm. O kurka wodna, znowu.
To mój bohater! Hejka!
Znowu witam, witam serdecznie, ale będę leciał...
No widzisz, to jest jakieś przeznaczenie.
Tak, to, to jest, to jest przeznaczenie, tak, przeznaczenie. Zajebiste przeznaczenie, kurwa. Przepraszam. Ja, ja, jak będziecie to oglądać, to ja bardzo przepraszam, ale kurwa, ona już w zasadzie widziała mój filmik, bo ja wcześniej, w sensie edit, bo wcześniej to ja robiłem takie coś, że ja po prostu siedziałem na Omegle, nie? I tam kurwa właśnie edyty tak po prostu puszczałem bez nagrywek, nie? Więc kurwa, no jak skipem, to ja cię przepraszam, ale chcę iść dalej, bo ty już widziałeś ten edit, więc będziesz miała takie, przecież halo, halo, ty mi już to pokazywałeś, nie? Więc także no przepraszam, przepraszam bardzo. Pam, pa, pam. Siema. No zajebiście. Jakieś, co to tu kurwa? Witam. No super.
Hmm, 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 hmm. Siema. Super. Nie no, niesamowicie. O, znowu ten gigaszef był, kurwa. Jaki gigaszef? Kurwa. Tylko szkoda, że takie kipnięcie ciągle są. Ale widzicie sami widzowie, że tu praktycznie sami faceci są. Żeby trafić na dziewczynę, to, to kurwa musi być cud. A jak się już trafi, to na taką to się z nią już gadało. Na razie to próbuję poszukać jakiejś dziewczyny, nie? Na sam koniec, ale chyba nie znajdę za bardzo. Chyba teraz, kurwa, tak ciężko w chuj wam powiem. Hmm. Jakiś tutaj, kurwa, jakiś ten. Hmm. Zobaczymy dalej. Jak to będzie wyglądać situation. No nie wiem, czy jakiś, jakiś, jakiś kurwa... Ja pierdolę, jakiś gościu. Witam.
A ja nie.
Aha, zajebiście. Siem... Kurwa. Ej, przysięgam widzowie, to kurwa... Ciężko, cokolwiek, ciężko. Mm, tak bardzo ciężko bym powiedział. O, aha, to dobra, jakiś typ z długimi włosami po prostu. Tu? A, też kurwa jakiś typ. Ten to ja nie wiem, co on tam kurwa czy walił, czy co. Aha, nie wiem, co to było.
Nie.
Siema.
Tylko No to cześć.
Siema.
Co tam u was?
Wyglądasz mi na Marka.
Jesteś Marek?
To ja? Albo Maciek.
Jest, ja jestem Maciek.
Kuba, tu się ma, tu się ma.
Tak, zgadliście, jestem Maciek, tak, tak. Ej, ja mam do was pytanie, nie?
Nie.
Jakbyście mieli mnie ocenić, nie? Z wyglądu, od jeden do dziesięciu, jaką ocenę byście mi dali? No, zajebiście. I nie, i nie wyszedł, kurwa. Maciek, Maciek, kurwa. Pozdrawiam Maćków.
Dobrze.
Chyba widzowie nic z tego. No jakiś kurwa, choćby ten gość choćby na jakiegoś disco polowca wyglądał. Także ciekawie, nie powiem. O, to jakiś kurwa w żonobijce. <laughs> Spoko jakby. No i kurwa widzowie tutaj... Tutaj nic się za bardzo nie dzieje, tak szczerze bym powiedział. Oj, no nic się nie dzieje. Nic a nic. Mhm.
Dobra. Jeszcze z nim poszukamy, może kogoś, może ktoś się jeszcze... No to jakiś kurwa ten... Nie no, to jest ciężko z tymi dziewczynami teraz, naprawdę. Ale jakąś się dziewczynę też tam trafiło. Siemano, witam. Ogólnie sprawa mała wyszła, bo właśnie skończyłem nagrywać materiał z Ome. Już chyba bodajże drugi materiał z Ome. No i tam mi się końcówka materiału nie nagrała, jakiś problem był, nie? Znowu kolejny, drugi odcinek i znowu pierdolony problem, znowu po raz któryś i mnie kurwica bierze. Ale wracając, no to sprawa wygląda w taki sposób, że nie będziecie widzieć tej końcówki, ale tam na jednej końcówce gadałem z taką jedną dziewczyną, ale jak z nią też gadałem, no to ona też za bardzo nie chciała, żeby pokazywać ją na internecie i w ogóle, więc to zrozumiałe jest, no bo nie każdy chce na internecie być pokazywany. Dlatego w sumie nawet na dobrze to wyszło, że usunęła się ta końcówka, bo przynajmniej nie będzie pokazana w tym internecie, nie? No i tam z tą jedną, jedną dziewczyną gadałem, no i w zasadzie się żegnałem, nie? I na tym koniec. Więc jak nie widzieliście tej końcówki, bo to tam tylko żegnanie i gadanie z tą dziewczyną, co nie chciała być pokazywana w internecie i na tym koniec. No to przepraszam was za to, bardzo was przepraszam. Mam nadzieję, że kurwa następne materiały z tego Ome w końcu normalne będą, normalnie się okażą i będą działać, bo mnie popieprzy, naprawdę widzowie, mnie popieprzy. Więc bardzo was przepraszam, naprawdę. No i po prostu... No widzimy się po prostu w następnym odcinku z Ome już trzecim. Mam nadzieję, że kurwa jakoś tam to przejdzie i będzie już normalnie wszystko ok. Także no, no i do zobaczenia. Nara.